Ekspres do kawy Jura E6 występuje w jednej wersji kolorystycznej, Platin. Ekspres jest czarny i ma na froncie elementy platynowe. Komunikuje się z nami przy pomocy czytelnego, kolorowego wyświetlacza TFT, a my z ekspresem przy pomocy 6 przycisków umiejscowionych przy ekranie oraz zaworu pary wody. Ekspres może przygotować dla nas, możemy zaprogramować 8 różnych produktów po 4 na dwóch ekranach i mogą to być espresso, bądź też dwa espresso, jeżeli dwa razy klikniemy ten przycisk w odstępie krótszym niż 2 sekundy, kawa czarna, cappuccino, porcja pianki mlecznej, kawa barista i lungo barista, i to są bardzo ciekawe napoje, ponieważ ich bazą jest espresso, a przedłużeniem woda dozowana już nie przez kawę, przez moduł zaparzający, ale przez wylewkę gorącej wody. Espresso doppio z podwójnego namielenia, bardzo esencjonalna kawa, oraz espresso macchiato z małą kropelką mleka. W programatorze tego ekspresu znajdziemy programy pielęgnacyjne wraz z paskami postępu barwiącymi się na czerwono z upływem czasu, program czyszczenia ekspresu przy pomocy tabletki czyszczącej z olejków kawowych, odkamienianie, które tak naprawdę jest nieaktywne w momencie, kiedy stosujemy filtr, czyszczenie systemu mleka detergentem z tłuszczu i laktozy, program wymiany filtra, płukanie systemu kawy, płukanie systemu mleka oraz informacje na temat codziennej pielęgnacji. Na trzeciej stronie programatora mamy tryb programowania kaw i możemy te kawy zaprogramować pod względem ilości przepływającej przez nie wody, pod względem mocy kawy w 8 stopniach, pod względem temperatury niska, wysoka, pod względem ilości mleka, oczywiście kawy mleczne. I to wszystko. Na czwartej stronie programatora znajdziemy menu wyboru języka, wyboru jednostek, czas wyłączenia po ostatniej zaparzonej kawie oraz menu ustawienia twardości wody. Wymiary ekspresu to 28 cm szerokości, 35 cm wysokości oraz 44 cm długości. Ekspres waży 10 kg. Wylewka unosi się na wysokość 111 cm, stąd też takie wysokie szklanki latte macchiato niestety nam się tutaj nie zmieszczą. Jest to centralnie umieszczona wylewka do kaw białych i kaw czarnych. Mamy tutaj zintegrowany spieniacz Fine Foam, czyli taki, który przygotuje dla nas tylko i wyłącznie aksamitną, delikatną, kremową piankę mleczną.
Pojemnik na ziarno w tym ekspresie ma 280 gram. Od góry mamy pokrywę z gumową uszczelką chroniącą aromat ziaren. Nie mamy aktywnej kontroli ilości ziaren. Mamy za to najlepsze rozwiązanie, jeżeli chodzi o młynek, młynek Aroma G3, czyli młynek ze stalowymi żarnami stożkowymi, które bardzo kulturalnie pracują, bardzo szybko i bardzo precyzyjnie. Pojemnik na wodę ma pojemność 1,9 litra i jest umieszczony z lewej strony, patrząc od frontu ekspresu. W tym pojemniku możemy umieścić filtr Claris Smart, ponieważ jest on kompatybilny z tym ekspresem. W ekspresie zastosowano technologię IWS, czyli Intelligent Water System. W skrócie, przy pomocy technologii RFID chipa umieszczonego w filtrze, ekspres komunikuje się z tym filtrem. W momencie, kiedy stosujemy ten filtr, filtr informuje ekspres o tym, kiedy jest już zużyty, a wymiana takiego filtra jest naprawdę banalna. Pojemnik na fusy w tym ekspresie jest stosunkowo duży, pomieści aż 16 porcji zużytej kawy, a pojemnik na popłuczyny ma aktywną kontrolę ilości tych popłuczyn. Ekspres Jura E6 jest na pewno odpowiednim ekspresem dla ludzi, którzy lubią mocną, esencjonalną kawę czarną, ponieważ jego sercem jest ten większy moduł zaparzający, ten moduł o pojemności maksymalnej aż 16 gram zmielonego ziarna na jedną porcję kawy. Technologie zaparzania, które wspierają to zaparzanie, to PEP, czyli Pulse Extraction Process w przypadku kaw krótkich, oraz IPBES, czyli inteligentne wstępne zaparzanie. Wszystko po to, aby rezultat końcowy był rewelacyjny. W tym ekspresie znajdziemy jeden układ wody, jeden obieg wody, jedną wysoce zaawansowaną pompę, która jest wytrzymała, która potrafi nadążać za procesem PEP, która jest w stanie zapewnić stałe ciśnienie 15 bar od samego początku do samego końca zaparzania. Znajdziemy tu jeden termoblok, standardowo jak to u Jury, który wespół z zaawansowaną elektroniką jest w stanie utrzymać stałą temperaturę od samego początku do samego końca zaparzania. Jak wiemy, te dwa parametry są kluczowe w procesie zaparzania i to im zawdzięczamy wspaniały smak naszego espresso. Ekspres do kawy Jura E6 jest kompatybilny z adapterem Smart Connect, który możemy dokupić za około 180 zł. Jeżeli go dokupimy, możemy zainstalować na telefonie aplikację Jura Operating Experience i możemy sterować naszym ekspresem z naszego smartfonu. W tym ekspresie nie możemy przygotować kawy z kawy już wcześniej zmielonej. Nie ma takiej opcji.
W tym ekspresie nie możemy przygotować kawy z kawy już wcześniej zmielonej. Nie ma tutaj takiej opcji. Możemy przygotować kawy czarne za dotknięciem jednego przycisku, natomiast kawy mleczne przygotujemy w dwóch krokach. Nie przesuwamy filiżanki, ponieważ spieniacz jest w tym samym miejscu co wylewka kaw czarnych, natomiast w momencie, kiedy przygotowujemy cappuccino, musimy otworzyć i zamknąć zawór pary. To jest taki jeden dodatkowy krok, który musimy wykonać. Dlaczego postawiłbym na ekspres Jura E6? Ma ten większy moduł zaparzający i przy tym możemy przygotować w nim doppio z podwójnego namielenia. Ta kawa będzie naprawdę niesamowicie esencjonalna, aromatyczna. Możliwość przygotowania kaw baristy jest też bardzo ciekawym rozwiązaniem. To, że woda na dopełnienie nie płynie już przez kawę, ale bypassem. Ta kawa jest naprawdę świetna. Jeżeli ktoś ma czas na to, aby w momencie przygotowania kawy mlecznej być przy ekspresie, otworzyć i zamknąć ten zawór, nie musi wydawać od razu 5000 zł na ekspres Jura E8. Może ograniczyć się do tego ekspresu i na pewno będzie z niego zadowolony. Gorąco polecam. Mam nadzieję, że ten filmik był pomocny. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał. Na dzisiaj to wszystko i do następnego filmu.